Elo! Mam coś dla was dzisiaj. Ci, co śledzą mojego Instagrama, to już pewnie wiedzą, co mam do testów. Jest to Scarlett Studio, wczoraj była premiera, a ja mam to już od kilku dni. Zobaczymy, jak się do czego to nadaje. Nagram gitarę, nagram wokale, zrobimy muzyczkę i zobaczymy, do czego się ten sprzęt w ogóle nadaje i czy do czego się się nadaje. Są też słuchawki, także jest to kompletny zestaw do nagrywania. Starter, wszystkie kable, wszystko się zgadza. Uważajcie, jak coś montujecie. Na szczęście nic się nie stało, tylko się odkształciło. Ten zestaw nazywa się Scarlett Solo Studio trzeciej generacji, czyli jakaś nowinka. Hej, pokażę wam coś, coś dla co dla gitarzystów jest oczywiste, ale przypuszczam, że nie każdy gra na gitarze, a może chciałby spróbować takie jakieś podstawową rzecz, jak akordy. Załóżmy, tu mam... Gitara wydaje się dosyć trudnym instrumentem w porównaniu z klawiszami w takim znaczeniu, że nie wiadomo, gdzie jakie dźwięki się znajdują. Załóżmy, że znam akord A-moll i gdybym przesunął się tylko o w prawą stronę w dół gryfu o kolejne progi, o jeden, to bym uzyskał akord A-small. Tylko musiałbym zbudować tutaj akord barowy, żeby przesunąć wszystkie dźwięki i w ten sposób mam akord A-small. A jak się przesunę jeszcze dalej, no to będę miał akord H-moll, czyli b-moll. Więc tak naprawdę jest to dosyć proste, po prostu się przesuwamy o kolejne progi, znając podstawowe akordy, na przykład C-moll, C-dur, które już jest trudniej potem złapać, żeby się tu przesunąć, ale jest to jak najbardziej wykonalne. No to taka podstawa. Jeszcze wam pokażę, jak sobie szybko można ogarnąć granie jakiejś melodii na gitarze, korzystając z neta. Jakby wystarczy trochę palce mieć ograne. Ja wcale nie jestem kozakiem gitarowym, ale to wystarczy, żeby sobie coś dograć do produkcji. Także lecimy dalej. Wiem, że dla gitarzystów jest to oczywiste, ale nie każdy jest tutaj gitarzystą. Zrobiłem bębny, zobaczcie.
Pokażę wam po prostu, jak na tym etapie to brzmi. Jeszcze dograłbym gitarę z tym, co wam mówiłem, że pokażę coś. Jeżeli chodzi o gitarę, to mam taki patent, że wpisuję sobie w Google skalę, którą chcę zagrać, ale pentatonikę i wyskakuje z reguły mi coś takiego. I te wszystkie czerwone punkciki i czarne pokazują mi, które dźwięki na gryfie mogę grać. Czarny to akurat w tym wypadku e, tonika, tonalny dźwięk tej skali, jest to F. F-moll pentatoniczne. W ten sposób wiem, które dźwięki mam grać, bo jednak zbyt mało jestem ograny z gitarą, żeby sobie to grać, a nie ma sensu, żebym szukał tych dźwięków, yy, tylko żebym je sobie widział i szybciej mogę po prostu to grać. Powiem wam, że nagrywanie w F L-u jest fatalne. Muszę to wrzucić wszystko do Abletona, ścieżki, bo tutaj jest ciężko, nie jest wygodne. Nie mam tekstu i niestety nie zdążę dzisiaj tego wszystkiego nagrać, także widzimy się jutro. Ej, jesteście? Witajcie. Kolejnego dnia. Dla was ten sam, dla mnie kolejny. Napisałem krótki tekst, zakończymy dzisiaj test. Wykorzystam ten mikrofon z tego zestawu Scarlett Solo Studio. Zobaczymy, jak to brzmi. Sam jeszcze nie wiem, bo z niego nie korzystałem. Sami będziecie się mogli przekonać.
Idę przez miasto, słyszę szepty, na słuchawkach kawałek.
Nagrałem. Jeszcze tylko lekko zmiksuję, nie będę tutaj jakiegoś wielkiego miksu strzelał. Nie o to w tym chodzi. Ale okazuje się... Sami zobaczcie, co się okazuje, jak brzmi ten mikrofon. Sami wyciągnijcie po prostu wnioski. Mogę wam też udostępnić czystą ścieżkę tego, aczkolwiek to będą bolały uszy. Przez brak umiejętności śpiewu, bo jest tu masa autotuna.
Idę przez miasto, słyszę szepty, na słuchawkach kawałek skepty.
Mijam ludzi, mijam ludzi jak obiekty. Mijam ludzi, mijam ludzi jak obiekty.
Jeżeli chodzi o ten sprzęt, słuchawki, mikrofon i jeszcze interfejs, którego nie chciało mi się brać tutaj ze sobą, to spoko to wypada jak za tę cenę. Od razu można podpiąć i zacząć nagrywać swoje pierwsze rapsy, albo nie tylko rapsy, wszystko tak naprawdę, więc spoko w sumie, bo ja zrobiłem wszystko z wykorzystaniem tego sprzętu, nie licząc oczywiście kompa, tylko odsłuchiwałem na tym, także nikt mi za to nie zapłacił, przynajmniej na razie, jak zapłaci, to, to wtedy wam powiem, że mi ktoś zapłacił. Dostałem jedynie to do testów wcześniej, tak. Jeżeli chodzi o sprzęt, to jeszcze nie powiedziałem wam najważniejszego, co można za jego pomocą uzyskać. Interfejs pozwala nagrywać wokal od razu i gitarę jednocześnie, jest kontrola głośności tutaj i jest też zasilanie fantomowe, więc można sobie podpiąć ten tutaj mikrofon pojemnościowy i każdy inny i jest do tego też od razu kabel w zestawie do podłączenia. Jest direct monitoring, więc można sobie odsłuchiwać swój wokal, czy to, co się gra, bez żadnych opóźnień. Jedyny minus, znaczy taki wstępny, to jest to, że jak włączę słuchawki, to nie można sobie wyłączyć monitorów, trzeba je sobie wyłączyć i korygujemy głośność słuchawek i monitorów za pomocą jednego pokrętła. Jest spoko funkcja R, tutaj widzicie? Funkcja R pozwala włączyć nam takie dodatkowe podbicie wysokich częstotliwości w wokalu i nie tylko. No tak w uproszczeniu. No i do tego jest ten mikrofon, są słuchawki i wszystko to, co dzisiaj słyszeliście, zrobiłem na tym sprzęcie. A jeżeli, jeżeli chodzi o specyfikację, to sobie sprawdzicie w necie. Nie będę tutaj tych zanudzał, co ile czego ma, bo to sobie można wygooglać. Widzicie, jak ten sprzęt działa. Można na nim nagrać muzę. Nie mam najmniejszego problemu. Na Instagramie robię taką akcję na Insta Stories, że możecie zagłosować, co chcecie w kolejnym odcinku, w takim znaczeniu, co wykorzystam do zrobienia bita. Czy będzie to klimatyzator. No, miało być hollywoodzko, a nie wyszło. <laughs> Trzymajcie się bardzo ciepło, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdro, elo, siemanko, cześć i czołem.